Przyznanie, które dotyczy tylko faktów, a nie ocen prawnych i skuteczności prawnej pewnych kroków. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście generalnym wykonawcą na inwestycji drogowej, macie podwykonawcę, podwykonawcę, który robi jakieś tam sieci kanalizacyjne, no i wpędza w was koszty. Niegrzeczny jest, nie zachował obowiązków i tak dalej, i tak dalej. Wykonawczo, zastępczo działaliście w pewnym zakresie. Oprócz tego poniesie się jakieś koszty zajęcia, pasa drogowego i tak dalej, i tak dalej. I w trakcie procesu, jeżeli chodzi o jeden z tych kosztów, to koszty zajęcia, nawet prawnik tego podwykonawcy mówi, że okej, rzeczywiście tutaj bijemy się w pierś, no to, to było nasze. I ku wielkiemu zdziwieniu czytacie później w wyroku jako generalny wykonawca, że nawet te pieniądze nie zostały uznane za wasze pieniądze. Czyli mimo, że coś było niespornego, podwykonawca sam przyznaje, że bierze na klatę te pieniądze, to i tak sąd stwierdza, że tak naprawdę to go nie obciążają. Dlaczego? Ponieważ sąd stwierdza, że no, strony drogie. Jeżeli chodzi o to, co wy przyznajecie na sali sądowej, to mnie to bardzo cieszy, bo jak coś jest przyznane, to nie wymaga dowodu. Mnie łatwiej się proceduje, tutaj okazuje się nagle, że biegły nie będzie potrzebny, nie muszę czytać czterdziestu stron dokumentów, bo rzecz, której dotyczą tak naprawdę, to nie jest coś, o co się kłócicie, ale przyznawanie, które między wami zachodzi, dotyczy faktów. Czyli w kontekście tych wydatków chociażby, to podwykonawca może przyznać, że takie koszty zostały poniesione, albo że on rzeczywiście pewnych robót nie zrobił, z czym wiązało się później zajęcie, te i koszty z tym związane, elementy faktyczne. Ale już co do tego, czy prawnie oceny danej rzeczy są prawidłowe, czy też nie, to jest już moja ocena jako sądu i może się okazać, że mimo, że podwykonawca bierze to na klatę, to ja mu ten ciężar z klaty jak taki y, kolega, który na siłowni przy wyciskaniu na klatkę asekuruje drugiego i pomaga mu to zdjąć, mówiąc zupełnie niezgodnie z prawdą, że mordo, to sam ty, sam ty, twoje powtórzenie. Sąd może zrobić taką rzecz, wskazując, że prawniczo się z tym nie zgadzam. Zgadzam się z waszym przyznaniem faktów, ale źle oceniliście to pra- prawnie. I to, że podwykonawca tutaj źle ocenił prawnie swoją sytuację jako negatywną, nie zmienia faktu, że ja mu powiem, że ona w rzeczywistości pozytywną jest. Taki prezent od losu.
I w tym konkretnym przypadku o tej nieskuteczności, dlaczego podwykonawca wyszedł dobrze na tym? Ano wyszedł dlatego, że sąd wyjaśnił, że chodziło o kwestię tego potrącenia, o którym mówiłem, która została zrobiona niewłaściwe. Więc sąd mówi, że okej, przyznałeś fakt, że tutaj nie dokonałeś jakiejś czynności, potem była potrzebne to zajęcie i tak dalej, to kupuję. Ale to nie zmienia faktu, że chociaż ten koszt, ja nie kwestionuję, że on przysługiwał nawet generalnemu wykonawcy, to ten generalny wykonawca nie przedstawił go skutecznie do potrącenia. A skuteczność potrącenia to już oceniam ja. Nawet jak myślę o takim bardziej czytelnym przykładzie, przykładzie dla tej sytuacji, jest kwestia odstąpienia od umowy. Powiedzmy, że strony zerwały współpracę przed zakończeniem całości i twierdzi jedna z nich, druga się z tym nie kłóci, że poszło oświadczenie o odstąpieniu, inwestor mówi, że ja od umowy odstąpiłem, wykonawca twierdzi, tak, wysoki sądzie, no cóż, no nieprzyjemnie się stało, ale rzeczywiście on odstąpił. Sąd jak najbardziej może, ba, powinien oceniać takie odstąpienie sam i może dojść do wniosku, że nie, mimo że wy się zgadzacie, że te odstąpienie nastąpiło, to ty inwestorze, ty wykonawco, wy obaj nie macie racji. Prawnie to wygląda inaczej, a prawną ocenę to prowadzę ja jako